No to co? Zaczynamy. Siemano, siemano i z tej strony niedzielny Mexicano. <clears throat> Kurde, koszulek mi zabraknie od tych zmian koszulek. <laughs> Ale <clears throat> staram się, staram się jak mogę. Słuchajcie, obejrzałem, tym razem obejrzałem, nie czytałem komentarzy, ale obejrzałem. Mówię o filmach na, na Mlecznym. Nie czytałem, obejrzałem, tak jak ktoś tutaj zasugerował. Yy, także mm, zaraz do tego przejdziemy. Ale przeczytałem też komentarze mm, pod moimi filmami. Bardzo wam dziękuję. I tak o, powiem, powiem krótko. Chyba mamy temat y, jakości filmów ogarnięty. I przyznam się wam, tak, przyznam się wam, lenistwo spowodowało, że, że, no, że kurde, te filmy były w gorszej jakości, chociaż czy jakość ma przeważać treść, no trudno mi powiedzieć, no ale, ale myślę, że jest to ogarnięte i myślę, że jeżeli się uda, ja tak mówię w niepewności, bo wczoraj e, robiłem testy, e, myślę, że ten film już powinien być tysiąc osiemdziesiąt na sześćdziesiąt klatek, e, tak jak teraz właśnie nagrywam, bez straty jakości, e, i mam nadzieję, że to się uda. E, ściągnąłem program, oczywiście darmowy, e, Shotcut bodajże taki, tak się nazywa. Wczoraj go trochę przećwiczyłem, potestowałem, no i mam nadzieję, że ta jakość będzie dobra. Więc to było trochę lenistwo z mojej strony. No ale kurde, kiedy jak myślałem, że mam kurde ten stary Sony Vegas i w ogóle, no to przecież to każdy mówi, że Sony Vegas to i tak dalej, a na Sony Vegasie strasznie, strasznie ta jakość gdzieś ucieka, jak się przerzuca film, na przykład przecież na GoPro można nagrywać nawet w dwa K i w cztery K, jak się przerzuca, przerzuca się na Sony Vegas, to ta jakość od razu spada automatycznie, potem trzeba to przestawiać, ustawiać yy, <laughs> i to w ogóle nie idzie w parze, także Także teraz mam program Shotcut, na nim będę ćwiczył. Jeżeli teraz jeszcze nie wyjdzie yy, tysiąc osiemdziesiąt na sześćdziesiąt klatek, no to przepraszam, ale powinno być dobrze. Także <clears throat> to moje lenistwo, tak. Bo mi to, powiem wam, że wkurwiłem się i <laughs> że, że wam się nie podoba jakość, yy, a, a wjeżdżając na moją ambicję, ja jestem taki, wiecie, jak ktoś wjeżdża na ambicje, to cholera jasna, <laughs> staram się yy, yy, Staram się jakoś yy, sprostać temu zadaniu, nie? Sprostać temu zadaniu i tak naprawdę powiem wam, że zajęło mi to jakieś dwie godziny posiedzenia, poczytania, jakie programy są darmowe, które polecane, które nie polecane. Ja wiem, tych programów jest mnóstwo, nie? Są darmowe wersje na próbę i tak dalej, nie? Tylko po co się uczyć darmowej wersji na próbę, za którą potem trzeba będzie płacić, bo są też takie programy, które są darmową wersją na próbę, a potem trzeba za nie płacić. Z tego co wiem, Shotcut ten jest kompletnie za darmo, ja go ściągnąłem wczoraj, poćwiczyłem, więc myślę, trzy godziny mi to zajęło, wszystko razem. No i mam nadzieję, że już ta jakość będzie odpowiednia dla waszych <clears throat> oczu, dla oczu niektórych osób. No bo ja mówię, czy, czy jakość jest ważniejsza od treści? Chyba niekoniecznie. No ale dobra, skoro ktoś się, e, <laughs> ktoś się zaparł, no to chyba mam nadzieję, że teraz będzie e, ta jakość. I jesteśmy po raz kolejny, słuchajcie, jak zwykle w lesie, te okolice Suwałk są po prostu nieziemskie. Ja naprawdę was zapraszam w okolice Suwałk. Jak chcecie odpocząć, macie blisko, to niekoniecznie trzeba jechać do Augustowa, niekoniecznie trzeba jechać na Mazury. Tu naprawdę to są zielone płuca Polski i, i naprawdę warto tutaj przyjeżdżać. A teraz idziemy najpierw do pytań, bo będzie parę spraw. Tak jak powiedziałem, obejrzałem, obejrzałem trzy filmy z Mlecznego, wszystkie trzy z paczkami były. Ciężko jest coś wycisnąć z, z filmów z paczkami, ale spróbujemy, spróbujemy, za chwilę się przeniesiemy w inne miejsce, ale tu w tym miejscu i w tym lesie opowiem wam o tym, bo ktoś się mnie zapytał, czy Konon był sta u mnie w domu. No staroszkolniacy dobrze o tym wiedzą, że Konon był u mnie w domu, jeszcze z tego ogromna afera wyszła, bo Konon przecież zniszczył mi piec, który stał w moim domu. Piec kaflowy, bo e, faktycznie jak Konona zaprosiłem do domu, e, <laughs> zrobił rewizję oczną i, i rewizję jeszcze oczywiście e, pieca i, i doprowadził do tego, że e, rozjebał mi drzwiczki, e, z czego moja mama nie była zbyt, w ogóle nie była zadowolona. Ona w ogóle, słuchajcie, nienawidzi Konona. Znaczy może nienawidzi to za dużo powiedziane. Nie lubi go i go nie trawi <coughs> i go mija go z kilometra. Tak bym powiedział. Po prostu nie chce mieć z nim nic do czynienia. No i Konon był u mnie w domu, faktycznie myśmy wtedy próbowali z Kononem, żeby Konon pograł na właśnie na symulatorze Euro Truck Simulator. Nic z tego nie wyszło. No ale za to wyszło, wyszło to, że, że wychodząc ode mnie z domu, pociągnął za, za ten blat pieca, co spowodowało, że drzwiczki się y, łamały. Nikt go o to nie prosił. E, no taki z niego zdun, że zamiast zrobić coś, to zniszczył to. Jest sześć minut filmu, ojejku, trzeba się streszczać. Więc tak był, był. Nie wiem, czy był raz, czy był dwa razy, ale raz to był na pewno i to był chyba raz i ostatni. No i potem posypały się zaraz donosy <coughs> na, na różne, na różne tematy. E, to i opowieści różnej treści e, o kible i tak dalej, i nie, i nie kible, i wiecie, już, już potem, potem Konon pociągnął temat, także dlatego właśnie, dlatego słuchajcie, ja e, mówię, że, mm, że błędem jest zapraszać Krzysztofa e, do siebie do domu, chociaż teraz w takim stanie, jaki on jest, czy on jest jeszcze w stanie w ogóle pisać donosy? Bo tak się zastanawiam, bo, bo obejrzałem te trzy filmy i, yy, z Mlecznego i wiecie co, że ja się, mam wrażenie, że on już chyba nie da rady tych donosów pisać. Nie o to chodzi, że on, że on nie da rady pisać, nie? Tylko że chyba mu się już nie chce. Chyba już się Konon tak rozsiadł, rozpłynął, cycek mu zwisa, pięknie, godnie, jak, jak na króla przystało. To taki trochę e, jak ten, słuchajcie, e, z, z Gwiezdnych Wojen, ten Jabba, czy jak on się tam nazywał, taki, taki wiecie, taki napompowany. No i Konon, ten cycek zwisa mu i, i on tak się rozsiadł. I on chyba już tych donosów pisać nie będzie. E, bo chyba mu się nie chce, wiecie? Chyba mu się nie chce. Takie mam wrażenie, ale może się mylę i może jakieś donosy jeszcze Konon będzie w stanie wypisać. Chociaż, tak jak mówię, mi się wydaje, że mu się nie chce. Ktoś tu się mnie jeszcze zapytał, czy, czy że skoro był telewizor, a Konon go nie oglądał, <clears throat> to nie był zainteresowany telewizją. W tych czasach, kiedy ja przyszedłem do Konona, tak naprawdę to informacją e, dla Konona e, był Niemiec, tym co się dzieje na świecie politycznego. Konon kompletnie się inter- nie interesował polityką, kompletnie nie wiedział, co jest grane na całym świecie Bożym. Nic, kompletnie. Nawet nie wiedział, czy jest ziemia płaska, czy okrągła. E, dopiero go Major zaczął uświadamiać. Więc ten telewizor, mimo tego, że stał, to nie miał anteny i po prostu Konon nawet, no nie, no nie miał kompletnego parcia na to, żeby... Potem jak już nawet przywieźli telewizor pierwszy, chyba to nawet Paweł z Warszawy go przywiózł, chyba, ale nie dam ręki uciąć, bo to stare czasy i mogę się mylić, rozumiecie, nie? E, to też ten telewizor tam stał, e, nie było tej anteny, e, czy też była, ale Konon go kurwa kompletnie nie włączał i, i, i tak to właśnie wyglądało z tą telewizją, więc Konon kompletnie nie wiedział, co jest grane na świecie, e, a nawet po tym, jak już telewizor był, jak ktoś go włączał, Major czy ktoś, to Konon, to, to Konon go chciał wyłączyć, Konon nie chciał oglądać telewizji, kompletnie nie miał parcia. Teraz jest cały czas telewizor włączony, no bo coś tam rzępoli, coś tam mu gra i, i prawdopodobnie to też trochę te wieczorne, yy, wieczorne yy, Wieczorne posiedzenia w domu, w samotności, trochę mu to ułatwia, no jednak coś tam gada w tle i coś tam się dzieje, nie? To taka rzecz, kartka, kartki na stół. A teraz jeszcze wam dopowiem, e, kurde, no i nie zmieszczę się w jednym filmie. Dobra, drugi nagramy gdzieś indziej. E, dopowiem wam, jaka to historia była z aferą choroszczańską. I, i afera choroszczańska powstała wtedy, i to chyba było zaraz jak tylko zaczęliśmy współpracować z Kononem, ja i Konon. Afera choroszczańska była wtedy, jak żeśmy zaczęli nagrywać filmy, gdzie Konon o, oczywiście zaczął opowiadać yy, o tym, że on sobie coś zrobi złego, że on nie chce żyć. Tam były, czy były takie filmy, nie? Później już się tego nie nagrywało. Były takie filmy. Nie wiem w jaki sposób, bo to przecież były początki, tak mi, tak, tak mi się wydaje, naszej współpracy. Czy też może po roku. Kurczę, ciężko mi teraz przypomnieć, wiecie, a nie chcę was wprowadzać w błąd. W każdym razie <clears throat> w jakiś sposób to dotarło do policji. Czy też ktoś ten film zgłosił i powiadomił policję, czy też policja sama te filmy oglądała. Mm, trudno mi powiedzieć. W każdym razie e, skutek tych filmów, czy tam nawet jednego filmu, na którym Konon powiedział, że on po prostu ma dość tego świata i on odchodzi, on się sam e, <clears throat> zutylizuje, zlikwiduje się i tak dalej. Wiecie jak to było, nie? Na stosie, nie na stosie, bez stosu, ale z podpaleniem bądź też bez, ale on chce zejść z tego świata. Ktoś powiadomił tą policję i ta policja faktycznie przyjechała. To też nie było nakręcane nic, to było wszystko po prostu w realu. Dlatego tym się ta szkolna różni od tej co kiedyś, że to wszystko było, kurwa, to się działo naprawdę, nie? I, i był ten dzień, kiedy ja, kurde, szedłem do niego nagrywać, jak zwykle rano, czy tam, nie wiem, rano, to było rano. No i kurwa, ja patrzę, no stoi, faktycznie stoi karetka, stoi policja i oto come on. W ogóle ja, ja sam byłem w szoku, nie? Ja tego nie zgłaszałem. <laughs> No i kiedy wszedłem właśnie na, na tą bramkę, to jest to słynne ujęcie, że, że Konon mówi, że jedzie do Choroszczy na badania i tak dalej. I, i ja sam byłem naprawdę byłem w wielkim szoku, więc, więc to nie było żadnej manipulacji w tym. To wszystko było takie kurwo, czyst, czysto prawdziwe, czysto prawdziwe. I, i tak to, słuchajcie, wyglądało, nie? Potem pamiętam, że chyba trzeba było Konona odebrać, tylko że ja Konona odbierałem dwa razy z Choroszczy i nie pamiętam, czy to był ten raz, kiedy ja odebrałem Konona, kiedy, wyobraźcie sobie, on jeszcze... Ja go przyjechałem do niego chyba o dziesiątej rano, żeby go odebrać, tylko nie wiem, czy to był ten raz. <laughs> Czy to był ten raz następny, ale była taka sytuacja, że kiedy odbierałem Konona, słuchajcie, wyobraźcie sobie z, z Choroszczy, też tam filmy na palarni powstały, z choroszczańskiej palarni i tak dalej, w środku zamkniętej. Ja przyjechałem gdzieś, nie wiem, no rano, dziesiąta, jedenasta, nie wiem, która godzina była, bez śniadania, bez niczego, e, bo Konon już dzwonił, że go wypisują i tak dalej, wiecie, no. <laughs> I kurwa, i wyobraźcie sobie, <laughs> że, że ten gość, <clears throat> jak usłyszał, że dostanie obiad, to ja musiałem czekać do nie, na niego do godziny, mimo że już był wypisany, tam godzina dziesiąta, jedenasta, ja musiałem chyba czekać do niego na godzi-, do godziny, nie wiem, trzynasta, czternasta czy ta piętnasta, nie wiem, o której tam obiady były dawane, ale musiałem czekać, bo Konon stwierdził, że skoro obiad jest za darmo, to on poczeka na ten obiad i on zje obiad i dopiero wtedy pojedziemy, więc ja kurwa trzy czy cztery godziny e, siedziałem w Choroszczy, głodny, bez śniadania, bez niczego, byłem tak wkurwiony na niego, że on sobie wymyślił, że on jeszcze poczeka na ten obiad i ten ostatnią wieczerzę w Choroszczy spożyje. Oczywiście okazało się, że to nie była ostatnia wieczerza prawdopodobnie, bo potem jeszcze kilkakrotnie Konon lądował na badaniach w Choroszczy. No i taka to, słuchajcie, historia i trzynaście minut pękło. No i weźcie tutaj teraz jeszcze domontujcie do tego e, przegląd filmików. No nie da się. Albo pytania, albo filmiki. No ale filmiki będą na następnym, e, na następnym filmie, na który zapraszam, ponieważ... E, kurde, się nawet nie przebiorę. <laughs> e, ponieważ, ponieważ tam chyba będzie krótki film, bo z paczek dużo, z rozpakowywania paczek dużo nie da się wycisnąć, ale spróbuję z przymrużeniem oka, jak zwykle, pamiętajcie, e, tutaj nie bierzcie e, tak komentarzy zbytnio e, serio, bo się jeszcze ktoś poobraża. Z przymrużeniem oka e, spróbuję wycisnąć, co się da z tych trzech filmów, które miałem okazję obejrzeć, więc zapraszam Was na film następny. Pozdrawiam serdecznie.
Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me high and drop me low. You.